Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o magicznym okresie, w którym obecnie już się znajdujemy, kiedy nagrywam to wideo. A mianowicie porozmawiamy o tak zwanym Q cztery. Q cztery jest to nic innego jak po prostu czwarty kwartał danego roku, czyli okres, który obejmuje miesiące takie jak październik, listopad, grudzień. Jest to jeden z ulubionych okresów sprzedawców na Amazonie, ale generalnie w branży handlowej,
It's the season, love and understanding.
dlatego że popyt wtedy rośnie niebotycznie. A tak na serio rzeczywiście jest to okres, w którym sprzedaż jest dużo, dużo większa. Niektórzy sprzedawcy na Amazonie odnotowują kilkukrotne wzrosty w porównaniu do poprzednich okresów roku. I tak naprawdę z czego to wynika? Oczywiście każdy kojarzy te ostatnie miesiące roku z taką przedświąteczną gorączką, przed Bożym Narodzeniem, kiedy wszyscy wpadają w szał kupowania prezentów. Natomiast ten październik, listopad i grudzień jest o tyle wyjątkowym okresem, dlatego że rzeczywiście w jednym takim dosyć krótkim okresie czasu, bo tak naprawdę to są tylko trzy miesiące, kumuluje się większość istotnych świąt, które obchodzone są przez różne grupy, narody kulturowe i tak dalej, i tak dalej. Przykładowo mamy nie tylko Boże Narodzenie, ale na przykład też Halloween, Kwanzę, Hanukę, Diwali. Oprócz tego też jest to okres w roku, w którym chociażby na Amazonie występuje taki magiczny okres Prima, potem też w listopadzie Black Friday. I biorąc to wszystko do kupy, rzeczywiście te trzy ostatnie miesiące roku są dla wszystkich sprzedawców bardzo, bardzo pożądane, korzystne. Rzeczywiście ten ruch jest dużo, dużo większy w sklepach internetowych i jednocześnie też bardzo często sprzedawcy specjalnie szykują się przez cały rok, aby podczas tych trzech ostatnich miesięcy zbierać prawdziwe żniwa. Oczywiście sprzedawanie produktów poprzez model Amazona K D P nie jest tutaj wyjątkiem i rzeczywiście ja również obserwuję znaczny wzrost w sprzedaży moich produktów, jeżeli chodzi o te ostatnie miesiące i zresztą wydaje mi się jak każdy, jak większość ze sprzedawców na Amazon K D P. I właśnie w tym krótkim filmie chciałabym podzielić się z Wami moimi przemyśleniami na temat tego, jak przygotować się na ten czwarty kwartał, który w sumie de facto już trwa, oraz jak można czerpać korzyści z tego zwiększonego ruchu. Oczywiście nie tylko mówię tutaj o korzyściach finansowych w postaci po prostu sprzedanych rzeczy, sprzedanych produktów. Zacznijmy od tego, jak się w ogóle przygotować na ten sezon żniw. Najlepiej dużo wcześniej niż wtedy, kiedy ten okres się zaczyna. Powiem szczerze, że w mojej opinii najlepiej produkty przygotowane z myślą o tym ostatnim sezonie sprzedażowym, tych trzech ostatnich miesiącach, najlepiej mieć już przygotowane pod koniec wakacji, czyli sierpień, najpóźniej wrzesień. Dlatego, że też one będą miały wtedy dłuższy czas, aby się wypozycjonować i stopniowo też łapać ten wzrastający ruch. Oczywiście, jeżeli nie masz jeszcze gotowych tych produktów, które chciałbyś wypuścić specjalnie z myślą o tym czwartym kwartale, to oczywiście też nie panikuj. Wiadomo, zgodnie ze sztuką lepiej, żebyś przygotował się dużo wcześniej i pełną parą wszedł w ten okres sprzedażowy. Ale jeżeli jeszcze jesteś w trakcie tworzenia jakiegoś produktu, bądź w ogóle zaplanowałeś wypuszczenie go dopiero na listopad, to jeszcze nie jest nic straconego. Mamy połowę października, owszem, ten okres już trwa, co nie oznacza, że nie będziesz mógł skorzystać z tego zwiększonego popytu. Tak dla pocieszenia powiem, że ja kiedyś miałam taki przypadek, że jeszcze ileś tam lat temu, kiedy nie korzystałam z płatnej reklamy na Amazonie, to wypuściłam jeden z moich produktów w trakcie właśnie takiego momentu, kiedy ten popyt już rzeczywiście szybował w górę i przez to, że Amazon podbija nowe produkty w tak zwanym honeymoon period, o którym też opowiadam w kursie K D P Masterplan, tak, to ukryta reklama, ale to dzięki temu one mają dużo lepszą widoczność i organicznie są w stanie skorzystać z tego, co Amazon im daje, czyli te, tego wypychania. Oczywiście też nie chcę Wam mówić i obiecywać, że jeżeli wypuścicie dany produkt w danej niszy w momencie, kiedy ten popyt już będzie szybował w górę, to dzięki temu się organicznie bez reklamy wybijecie. Bo być może to u Was zadziała, być może nie, być może przez tydzień będzie dobrze się sprzedawało, a potem umrze, dlatego że po prostu inne produ- produkty przebiją Was, dlatego że ich właściciele, ich sprzedawcy e, mają budżet reklamowy. Jedyne, co Wam chcę przekazać, to to, że podsumowując, idealnie, jeżeli bylibyście gotowi ze swoimi produktami dużo wcześniej, ale jeżeli jeszcze cały czas je tworzycie bądź też szukacie, to jeszcze nic straconego. Generalnie nigdy nie ma złego momentu na to, żeby wejść na Amazona K D P. Są czasami troszkę lepsze, troszkę gorsze, ale ważne, żeby działać. To jest klucz. Dobrze, powiedziałam o tym, kiedy najlepiej przygotować się z produktami. Teraz poruszmy kwestię najważniejszą. Jakie produkty wypuszczać podczas tego czwartego kwartału? I oczywiście, tak jak na początku tego wideo wspominałam, czwarty kwartał nam się kojarzy z wielkimi świętami, które są bardzo popularne na rynku amerykańskim, typu właśnie Halloween, też święto Dziękczynienia. Oczywiście też niekwestionowanym liderem wszystkich świąt sprzedaży i w ogóle jest Boże Narodzenie. I oczywiście bardzo dużo, szczególnie początkujących osób na Amazon K D P zaczyna produkować masowo kolorowanki na Boże Narodzenie, planery na Boże Narodzenie, jakieś zeszyty, które mają motywy choj- typu choinki, bombki, renifery, Święty Mikołaj. I jeżeli taka jest Wasza strategia, to to powiem szczerze, że ja za bardzo jej nie podzielam.
No, God!
Oczywiście, jeżeli chcecie to robić, ja Wam tego nie, nie zabronię, ale z mojej perspektywy publikacja produktów w niszach, które są totalnie bezpośrednio związane z tematem Bożego Narodzenia, nie jest za bardzo trafna. Dlaczego? Dlatego, że przebić się w tej niszy jest niesamowicie trudno. Dlatego, że większość osób myśli takim kluczem: dobrze, Boże Narodzenie, wzrasta popyt na Boże Narodzenie, więc będę robił te produkty bożonarodzeniowe. I tak myśli większość osób. I potem wypuszcza te swoje produkty i nawet jeżeli one są piękne, ładne, to konkurencja jest tak olbrzymia, że naprawdę będzie trudno się wybić. A jeżeli byście chcieli się wybić, to bez wielkich nakładów finansowych na reklamy będzie Wam po prostu trudno. Oczywiście nie mówię, że to jest niemożliwe, być może komuś się poszczęści i uda się coś tam uszczknąć z tego popytu na stricte Boże Narodzenie, ale tutaj byłabym taką realistką <laughs> łamaną na pesymistkę. Tak, niestety. W takim razie co publikować, jeżeli nie Boże Narodzenie? Oczywiście, jeżeli chcecie publikować książki sezonowe, to możecie się zwrócić w stronę innych świąt, o których wspominałam chociażby na początku tego wideo. Natomiast to, co ja Wam szczerze proponuję od serca, żebyście spróbowali, jeżeli chcielibyście rzeczywiście w stu procentach wykorzystać ten czwarty kwartał, to publikacja produktów, które są evergreenami, czyli produktami, które mogłyby się sprzedawać cały rok, ale które w szczególności będą mogły skorzystać na tym zwiększonym popycie podczas kwartału czwartego. I teraz bardzo prosta zagadka. Dlaczego ludzie tak dużo kupują właśnie w tych trzech ostatnich miesiącach roku? Dlatego, że są te święta, owszem, ale co kupują na te święta? Kupują prezenty. Czyli podczas tych trzech miesięcy warto wypuszczać produkty, które ludzie będą kupować innym osobom właśnie na prezent. I biorąc pod uwagę to, co wcześniej powiedziałam, że warto wypuszczać produkty, które mogłyby się sprzedawać cały rok, warto pomyśleć o tym, aby wypuszczać takie produkty, które, tak jak powiedziałam, będą evergreenami, ale które w szczególności będą e, mogły być kupowane, będą chciane być kupowane na prezent właśnie w tych trzech ostatnich miesiącach. Ludzie na prezenty kupują sobie różne poradniki, dzienniki, produkty dla dzieci, też kolorowanki oczywiście, jakieś logbooki, produkty dla seniorów, kalendarze, z tym, że akurat z, kalen- z kalendarzami jest tak, że ten kalendarz no to będzie Wam się tak naprawdę tylko przez kilka miesięcy sprzedawał, bo no, co roku mamy inny rok. Ale generalnie produkty, które my sami chcielibyśmy podarować bliskim. Czyli też na przykład wszelkie nisze związane z zainteresowaniami, z pasjami, z hobby, produkty, które są zabawne, śmieszne, ale nie stricte związane z konkretnym świętem. Idąc dalej, zamiast na przykład przygotować produkty, które stricte chcemy pozycjonować pod hasłem danego święta, bo chcemy skorzystać z tego właśnie popytu, to może warto publikować produkty, które tematyką będą się wpisywać w to święto, ale nie będą dosłownie nią etykietowane. Dla przykładu, zamiast wypuszczać kolejną tysięczną z rzędu kolorowankę na Halloween, może to hasło Halloween zamieńmy na słowo horror, czyli horror booki, horror kolorowanki, czy jak tam to, czy jak to tam zwał. Zobaczcie, mamy produkty, które oscylują wokół e, motywu strachu, horroru, czyli idealnie też wpisują się w tą tematykę Halloween, ale jednocześnie przez to, że nie są oznaczone, oetykietowane na okładce, w nazwie słowem Halloween, to de facto one będą mogły się sprzedawać przez cały rok, ale jednocześnie podczas tego okresu przed Halloween będą mogły fantastycznie skorzystać z tego popytu, który będzie rósł tuż przed tym świętem. I też właśnie namawiam Was do tego, aby zacząć trochę też inaczej patrzeć na okres tego czwartego kwartału. Dlatego, że oczywiście, tak jak mówiłam, jest to świetny okres dla sprzedawców, jest zwiększony popyt, dużo więcej rzeczy się sprzedaje, ale też nie myślmy o tym tylko pod kątem sprzedaży, dlatego że te trzy miesiące, te trzy ostatnie miesiące roku, przez to, że ten ruch na sprzedaż jest dużo większy, to też jednocześnie jest to fantastyczne, to też to jest, o dobra, <laughs> to też jednocześnie jest to fantastyczny czas na to, aby wypozycjonować swoje produkty. Korzystając z tego wzmożonego ruchu, będziemy mogli łapać więcej interakcji, kliknięć na dane słowo kluczowe dla naszego produktu, przez to nasz produkt będzie mógł być coraz wyżej w rankingu, coraz wyżej będzie się pozycjonował na stronie Amazona pod danym słowem kluczowym i dzięki temu w późniejszym okresie roku będzie wyżej. Dlatego podsumowując, według mnie czwarty kwartał to nie tylko świetny czas na samą sprzedaż, która oczywiście jest naszym głównym celem, ale też warto o tym pomyśleć jako świetna trampolina do dobrego wypozycjonowania naszego produktu. Mówiąc o czwartym kwartale i wykorzystaniem tego popytu na sprzedaż i też na to, aby się dobrze wypozycjonować, muszę też wspomnieć o kilku takich kwestiach związanych właśnie z, z takimi rzeczami, które pomogą nam złapać widoczność naszego produktu. Pierwszą z nich to warto w siedmiu boksach dodać chociaż jedno słowo kluczowe, czy tam dwa słowa kluczowe, związane właśnie z prezentami. Na przykład jeżeli mamy produkt, który, na przykład jeżeli mamy produkt, który jest skierowany do nauczycieli albo do jakiejś, nie wiem, grupy społecznej czy grupy zawodowej, to warto zadbać o to, aby na przykład znalazło się tam słowo kluczowe pod tytułem Gifts for i tutaj e, nazwa naszej niszy, nazwa tej grupy zawodowej, hobby czy tak dalej. Mm, dlatego, że tak jak wcześniej wspominałam, okres tych trzech miesięcy, tego czwartego kwartału jest to po prostu okres, w którym ludzie w bardziej wzmożony sposób szukają pomysłów na prezenty, więc warto też e, pod tymi słowami kluczowymi związanymi z prezentami w danej niszy po prostu się znaleźć. Inną sprawą jest też to, że ponieważ zwiększa się nam popyt i wszyscy chcą tak naprawdę zawalczyć o to, żeby złapać tą sprzedaż i dobrze wypozycjonować swój produkt, To też przez to zwiększają nam się koszty reklamy. Nie ma nic w tym dziwnego, im większy ruch, tym po prostu większa cena za kliknięcie. I trzeba się niestety z tym liczyć. Niektórzy sprzedawcy radzą też, aby dostosowywać swój, e, swoją stronę produktu, swój listing, a tutaj to przede wszystkim też A plus content, e, do okresu świątecznego. Na przykład grafiki, które budują nasz A plus content, e, cała ta zawartość, aby miała właśnie takie motywy świąteczne. Powiem szczerze, ja próbowałam w przeszłości takich zabiegów i szczerze wygląda to wizerunkowo fajnie. Oczywiście to musimy zmienić po, po, po tych świętach, jak już się zakończą, ale z mojego osobistego doświadczenia nie widziałam za dużej różnicy w sprzedaży, niezależnie od tego, czy miałam normalny listing, normalny A plus content, czy tam dodałam przysłowiowe bombki, reniferki i inne tego typu rzeczy. Ale być może u kogoś to zadziałało, więc e, jeżeli macie ochotę, to to również możecie przetestować. Podsumowując, czwarty kwartał to jest fantastyczny, magiczny okres dla wszystkich sprzedawców, również dla sprzedawców na Amazon K D P, aby oczywiście mieć większą sprzedaż, dlatego że mamy większy popyt związany z świętami e, i kupowaniem rzeczy na prezent dla innych. Oprócz tego to też świetny okres na to, aby nasze nowe produkty, bądź też stare, próbować lepiej wypozycjonować, aby lepiej indeksowały, wyżej indeksowały się pod danymi słowami kluczowymi. E, oczywiście najlepiej, jeżeli bylibyście przygotowani ze swoimi produktami dużo wcześniej, na przykład pod koniec wakacji, w okresie właśnie sierpień, wrzesień, tak e, aby po prostu od początku tego kwartału ruszać ze sprzedażą i promocją. Natomiast jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to nic straconego, róbcie swoje, pracujcie e, nad tym, nad czym pracujecie, ewentualnie możecie po prostu podkręcić tempo, tak aby chociaż z tego kawałka, tego tortu móc skorzystać. Nie skupiajcie się tylko i wyłącznie na najbardziej popularnych świętach. Myślcie strategicznie i myślcie długoterminowo. Ten czwarty kwartał to fantastyczny okres na to, aby wypuścić produkty, które mają charakter całoroczny, które ewentualnie tematyką w jakiś sposób mogłyby nawiązywać do tych głównych świąt, które na przykład mogłyby być komuś podarowane jako prezent i korzystając z tego popytu, po prostu walczcie o dobre pozycjonowanie. W dobrym pozycjonowaniu pomoże Wam oczywiście też reklama, ale trzeba też mieć na uwadze to, że wszyscy praktycznie, a na pewno stanowcza większość sprzedawców w te reklamy będzie inwestowała w tych ostatnich trzech miesiącach roku. W związku z tym ceny bidów i ceny tej reklamy też po prostu będą wyższe, trzeba mieć to na uwadze. I już kończąc ten film, życzę Wam fantastycznych wyników sprzedażowych, nie tylko podczas tych następnych kilkuna, kilku, kilkunastu tygodni, ale generalnie podczas całego roku. Przy okazji chciałabym Was zaprosić na darmowy webinar, na którym mówię, jakie cechy powinien mieć dobry produkt, który wypuszczamy na Amazon K D P i też pokazuję, jaka była moja droga rozwoju tego biznesu na Amazonie. Linki i wszelkie potrzebne informacje na temat tego webinaru znajdziecie w opisie do tego filmu. Tymczasem trzymam za Was bardzo mocno kciuki i fantastycznego czwartego kwartału. Cześć!